Spojrzenie na Zachód. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastów Instytutu Zachodniego.
Dzień dobry, z tej strony Patrycja Tepper. Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastów Instytutu Zachodniego. W niedzielę 12 lutego, po bezprecedensowej decyzji Krajowego Trybunału Konstytucyjnego Berlina, w stolicy odbyły się powtórzone wybory. Przypomnijmy, że berlińskie wybory krajowe do Izby Posłów i wybory do zgromadzeń dzielnicowych, które odbyły się we wrześniu 2021 roku, zostały uznane za nieważne. O chaosie, jaki panował podczas pierwotnego terminu, rozmawialiśmy już z doktorem Piotrem Kubiakiem ostatnio i zachęcam Państwa do przesłuchania tego podcastu, jeśli interesuje Państwo tło tych wydarzeń. Natomiast dziś również z doktorem Kubiakiem, kierującym zespołem Niemcy, Państwo, Społeczeństwo, Gospodarka w Instytucie Zachodnim, porozmawiamy o wynikach powtórzonych wyborów, czyli spektakularnym zwycięstwie CDU oraz jego konsekwencjach. Dzień dobry, Piotrze.
Dzień dobry.
Zacznijmy od podstawowej kwestii, czyli od samej organizacji powtórzonych wyborów. Czy tym razem obyło się bez większych wpadek?
Oczywiście, jeśli chodzi o samą organizację wyborów, no tutaj bardzo mocno zwracano uwagę na tę kwestię tych błędów, jakie popełniono półtora roku temu, ale oczywiście bez wpadek się nie obyło. Owszem, zamknięto lokale, wszystkie lokale o godzinie 18 zgodnie z planem, ale później okazało się, że zabrakło ponad 450 głosów z okręgu Berlin-Lichtenberg, czyli ze wschodniego Berlina, które przyszły drogą korespondencyjną. To był problem z pocztą i okazało się, że jakby one nie zostały, te głosy, w tym pierwszym liczeniu uwzględnione. No i po ujawnieniu całej sprawy jakby krajowy kierownik wyborczy zadecydował o tym, po konsultacjach z ekspertami, o tym, że no te wyniki będą jeszcze raz przeliczane. To jest o tyle ważne, że jest rzeczywiście bardzo mała różnica w liczbie głosów między kandydatką, właściwie między SPD, która zajęła drugie miejsce w wyborach, a Zielonymi, którzy zajęli trzecie miejsce. Tam była pierwotnie różnica 105 głosów, więc jakby te brakujące 400, ponad 450 głosów mogło zadecydować o tym, że Zieloni zajęliby drugie miejsce w tych wyborach. Ale wydaje mi się, że Akurat w tym okręgu to tutaj Zieloni nie powinni liczyć na jakiś spektakularny wynik. Zdaje się, tam przeliczono już te dodatkowe głosy, przynajmniej w samym tym okręgu Lichtenberg. Ono jeszcze całości, jakby oficjalne wyniki, jeśli chodzi o całość, dopiero okażą się 27 lutego, już oficjalne końcowe wyniki. Niemniej jednak w tym Lichtenbergu, Berlinie, Lichtenbergu tam doszło do dosyć ciekawej sytuacji, o której może ty byś powiedziała.
Tak, okazało się, że o ile nie było przetasowania i nie zmniejszyła się ta różnica znacząco między SPD i Zielonymi, bo tak jak wspomniałeś, raczej w Lichtenbergu nie są to dominujące siły polityczne, na które się głosuje. Takimi siłami dominującymi jest CDU i die Linke. Okazało się, że doszło do bardzo dziwnej sytuacji po przeliczeniu tych brakujących głosów i że kandydat CDU, który już miał się znaleźć w tym lokalnym rządzie, Landtagu znaczy się, ma identyczną liczbę głosów co kandydatka die Linke. I tutaj problem polega na tym, że prawo wyborcze mówi w takiej sytuacji, że rozstrzygnięcie, kto faktycznie będzie w Izbie Posłów, powinno nastąpić w drodze <laughs> losowania. Także być może zadecyduje tutaj o ostatecznym wyniku losowanie. Zobaczymy, jak się potoczy ta sytuacja, ponieważ die Linke chcą, żeby przeliczyć jeszcze raz wszystkie głosy, co z tego co wiem, do czego nie przychylono się, z tego co wiem, ale kto wie, co się wydarzy potem. Jest to o tyle znaczące, że ma również, może się pojawić taki efekt domina, to znaczy jeżeli przedstawiciel die Linke wejdzie do Izby Posłów, wtedy może się okazać, że te głosy wyrównujące się zmienią i będziemy mieć nieco, nieco inny układ w tej Izbie Posłów. Natomiast no, nie należy się tutaj spodziewać jakichś wielkich przetasowań i różnic. Jednak ta mała wpadka tutaj okazała się dosyć znacząca przez bardzo, bardzo wyjątkową sytuację.
No dokładnie. Tam jeszcze zwrócono uwagę na to, że w jednym z okręgów, z lokali wyborczych w dzielnicy Kreuzberg, tak akurat w tej dzielnicy, gdzie Zieloni dominują, tam doszło do jakichś tam drobnych nieprawidłowości, więc tam pojawiły się pewne wątpliwości. Niemniej jednak, jeśli chodzi o tę sprawę Lichtenberg, może to oznaczać, że po prostu będzie większa liczba posłów w Izbie, w parlamencie krajowym, dlatego że no, po prostu będzie trzeba, jeśli będzie kandydatka die Linke akurat zostanie wylosowana, to będzie trzeba po prostu wyrównać ten dodatkowy mandat tym pozostałym partiom, to ze względu na tą dosyć skomplikowaną procedurę wyborczą, a więc ale o tym może już <laughs> nie w tym momencie.
Tak, ale ogólnie z doniesień prasowych możemy się dowiedzieć, że wybory były wręcz zbyt idealne, to znaczy osoby, które pracowały przy tych wyborach, czasami narzekały, że do przeliczenia 200 głosów było 12 osób, czyli naprawdę starano się, żeby tym razem nic ze strony organizacyjnej się nie wydarzyło. No tutaj oczywiście zawsze należy mieć na uwadze ludzkie błędy, które się też zawsze pojawiają, ale nie będzie, wybory na pewno są ważne, nie zostaną unieważnione, tutaj raczej takiej sytuacji jak półtora roku temu nie będzie. Piotrze, i porozmawiajmy teraz o tej bardzo dużej przewadze, z którą zwyciężyło CDU i to jest wynik lepszy o 10 punktów procentowych aż niż w tym pierwotnym terminie półtora roku temu. Powiedz, czy to było zaskoczenie i jak wyglądają wyniki innych partii i jakie dają możliwości do stworzenia koalicji?
No właśnie, jeśli chodzi o wynik CDU, w sondażach przed wyborami przewidywano, że Chadecja tym razem zwycięży. Tak? To jest dla Chadecji rzeczywiście bardzo duży sukces, bo od wyborów w 2001 roku cały czas zwyciężali tutaj socjaldemokraci, a więc no, to jest rzeczywiście takie przełamanie pewnego monopolu SPD. Niemniej jednak sondaże dawały Chadecji około 24, 25, no góra 26% poparcia. Tymczasem uzyskali oni 28,2%, a więc no, jest to wynik dużo, dużo wyższy od przewidywanego i tutaj pojawia się pewna tutaj taka debata nad tym, co ten wynik może rzeczywiście oznaczać dla pozostałych partii w kontekście strat, jakie poniosły partie rządzącej w Berlinie lewicowej koalicji SPD, Zieloni, die Linke. To znaczy jakby ta przewaga, o której wspomniałeś, ponad prawie 10 punktów procentowych nad SPD, która tym razem miała 18,4% poparcia, podobnie jak wspomniani Zieloni, też 18,4, tylko te w tym pierwszym liczeniu, co się okazało, 105 głosów mniej, a więc przy ponad 280 tysiącach chyba głosów, no to rzeczywiście różnica była bardzo mała. Dodatkowo również ta trzecia partia w tej koalicji, czyli Die Linke, poniosła także straty i ona uzyskała 12,2%. Do Landtagu weszła również AfD, która uzyskała 9,1% poparcia, a więc i AfD troszeczkę zwiększyła swój stan posiadania o 1 punkt procentowy. Poza Landtagiem, to jest dosyć istotne, znalazła się FDP, która nie przekroczyła granicy progu, 5% progu wyborczego, więc no, przedstawicieli tejże formacji zabraknie już w tym nowym Landtagu. I rzeczywiście ten wynik wyborów to jest w pewien sposób pewien znak protestu mieszkańców wobec tej rządzącej w Berlinie koalicji, wobec tego stanu rzeczy, jaki jest obecnie w Berlinie. Ale o tym chyba za chwilkę jeszcze wydaje mi się, że porozmawiamy o tych przyczynach porażki partii koalicyjnych. Ale co ciekawe, właściwie w porównaniu, ta frekwencja wyborcza, w porównaniu do tych wyborów z września 2021, do tych unieważnionych, była tym razem o wiele niższa, tak? Czyli aż o ponad 12 punktów procentowych niższa. I czyli teraz 63% było, wtedy było ponad 75%. Ale wynika to przede wszystkim z faktu, że tamte wybory były połączone z wyborami do Bundestaga, więc jeśli po prostu osoby szły głosować, tak, szły do lokali wyborczych, to przede wszystkim szli głosować w wyborach do Bundestagu, gdzie z reguły frekwencja jest wyższa, no to od razu obok mieli możliwość głosowania na wyborach lokalnych, tak, czy w wyborach do Izby Posłów, czy do rad dzielnicowych. W związku z tym ten półtora roku temu ta frekwencja była dużo wyższa. Ale druga rzecz, na wyniku partii koalicyjnych właśnie zadecydowało to, że bardzo wielu wyborców tych, którzy głosowali w 2021 roku na tę partię, po prostu tym razem nie poszła na wybory. Zmobilizowali się za to przede wszystkim wyborcy CDU i w mniejszym stopniu, ale też jednak dosyć istotnym wyborcy AfD. Więc jakby to taka pewna żółta kartka dla koalicjantów, dla rządzących partii, ma pewne znaczenie w tym kontekście zbliżających się rozmów koalicyjnych.
Tak, przyglądając się kampanii wyborczej CDU, można było zauważyć, że oni postawili w swojej kampanii na taki temat, żeby właściwie nie wybrać, odwybrać, jak można przetłumaczyć, obecną koalicję po prostu ze względu na popełniane przez ostatni czas błędy, głównie przez SPD, przecież to jest ponad 20 lat rządów w Berlinie i wielu strukturalnych niedociągnięć, których efekty widać właśnie też dzisiaj. I chciałabym teraz porozmawiać o tym, o czym krótko wspomniałeś, czyli o przyczynach takiego wyniku. Jakie tematy dominowały w kampanii wyborczej? Dlaczego Berlińczycy zagłosowali inaczej niż półtora roku temu? Przekonało ich CDU, czy może po prostu sytuacja ich do tego zmusiła?
I akurat jeśli chodzi o ten ostatni wątek, ja bym powiedział, że bardziej sytuacja ich do tego zmusiła. To znaczy, oczywiście mieszkańcy Berlina są przede wszystkim zmęczeni i rozczarowani obecnymi rządami lokalnymi, tak? Bo naprawdę socjaldemokraci ponoszą odpowiedzialność za te ostatnie rządy, ostatnie 20 lat ponad 20 lat rządów w Berlinie, w różnych konstelacjach, tak? Bo w latach 2011-16 rządzili wspólnie z CDU, tak? Ale jako silniejszy partner. Niemniej jednak od 2016 roku dwa rządy, najpierw kierowane przez Michaela Müllera, później właśnie od jesieni 2021 roku przez Franziskę Giffey. To były dwie koalicje SPD, Zielonych i die Linke. I w tych koalicjach rzeczywiście działo się generalnie bardzo źle, to znaczy bardzo często się kłócili koalicjanci, te sprawy wychodziły na zewnątrz, ale nie dochodziło do tego, czego oczekiwali najbardziej mieszkańcy, czyli po prostu do przeprowadzania tych takich kluczowych, strukturalnych reform. Chodziło przede wszystkim o problemy z administracją, z tym, że po prostu załatwienie spraw w Berlinie, nie wiem, rejestracja samochodów, kwestia zameldowania i tak dalej, to wszystko trwa bardzo długo, tak? Ta administracja jest opieszała, brakuje urzędników. To wszystko, cała procedura administracyjna trwa długo i też no, brakuje tej scyfryzowania tych wszystkich urzędów. To jest jedna z bolączek, za którą rzeczywiście ostatni rząd Giffey zaczął się brać, tak? Powołano nawet specjalny urząd takiego pełnomocnika do spraw cyfryzacji, ale no, jakby na efekty to trzeba było dłużej poczekać. A więc przede wszystkim takim kluczowym problemem okazała się właśnie sprawa no, tych problemów administracyjnych, to jest jeden z tematów. Drugim tematem, który ty śledzisz bardziej, to były kwestie polityki mieszkaniowej, ale tutaj i tutaj rosnący cen czynszów. To możesz z dwa słowa o tym powiedzieć.
Tutaj istotnym w trakcie kampanii było oczywiście temat wywłaszczenia dużych koncernów mieszkaniowych, czyli takich, które w stolicy posiadają ponad 3000 mieszkań. To referendum skończyło się sukcesem półtora roku temu. Tutaj jakby w głosowaniu w wyborach, które odbyły się w zeszłą niedzielę 12 lutego, nie powtarzano głosowania w sprawie wywłaszczenia, czyli ona jest też cały czas w mocy. I organizatorzy tego referendum próbowali aktywnie wpływać na wynik wyborów, tak żeby wywłaszczenie miało jak największe szanse powodzenia. I partiami, które jednoznacznie opowiadają się za inicjatywą, są przede wszystkim Die Linke i Zieloni. SPD mimo deklaracji raczej za wywłaszczeniem, no, obciąża przede wszystkim stanowisko obecnej pani burmistrz, czyli Franziski Giffey, która w ocenie zwolenników tej inicjatywy wywłaszczenia sprzyja bardziej lobby nieruchomościowemu, czyli po niemiecku Immo-Lobby, to trochę lepiej brzmi, i hamuje tutaj pozytywne rozstrzygnięcia.
W ostatnich miesiącach w sprawie tej inicjatywy udało się zrobić krok naprzód. Uzyskano opinię ekspertów, którzy pracują też w gremiach, przyglądając się możliwościom prawnym wywłaszczenia, i oni ocenili, że jest możliwe prawnie takie wywłaszczenie. Ja tutaj widzę też jakby taki ukłon przed wyborami, gdzie chciano pokazać, że można jakiś postęp w tej sprawie zrobić. Natomiast ten temat no raczej nie odgrywał jakiejś wielkiej roli, to znaczy mieszkania jak najbardziej, ale tak jak już wspominałeś, bardziej tutaj takie chyba systemowe, strukturalne jakby niedociągnięcia SPD i w przeciągu tych 20 ponad lat, kiedy no nie zbudowano wystarczającej liczby mieszkań, były takim głównym punktem, ponieważ CDU, która jest tutaj teraz największą siłą w Berlinie, ona się wypowiada przeciwko wywłaszczeniu. No i tutaj przeciwne jest również AfD. Muszę powiedzieć, że to też wydaje mi się ze strony Berlińczyków trochę rozczarowanie być może dotychczasowym rozwinięciem się tej inicjatywy, gdzie nie ma jakby pomysłu na jej realizację, ponieważ jak wiadomo mamy tych gigantów z branży nieruchomości, którzy dysponują wspaniałymi prawnikami i tutaj rząd wydaje się grać mimo wszystko na czas i trochę sabotować inicjatywę ze względu na strach przed pozwami i również odwołaniami od wszelkich rozwiązań, które na pewno ci giganci mieszkaniowi, którzy na pewno będą pozywali decyzje wszelkie związane z wywłaszczeniem do różnych instancji. Także to był temat, ale on ostatecznie, kwestia właśnie referendum i mieszkań to nie było chyba główny temat, biorąc pod uwagę CDU. Bardziej chyba liczą Berlińczycy na to, że CDU zrobi porządek w inny sposób, bez wywłaszczania.
Dokładnie, dokładnie. Niemniej jednak też należy pamiętać, że rzeczywiście kwestia tego referendum, czy też kwestia wywłaszczenia, ona została w pewien sposób przyblokowana w tej rządowej komisji, między innymi z inicjatywy pani burmistrz Giffey, a więc jakby socjaldemokraci trochę przyhamowali też jakby tę pracę nad ewentualnym wywłaszczeniem, no ale rzeczywiście to tutaj, jeśli doszłoby do takich prób, no to moglibyśmy się spodziewać bardzo głośnych procesów sądowych i długich, długich, długich tutaj debat. Ale to są dwa takie istotne tematy. Trzecim był taki dosyć odważny pomysł Zielonych, szeroko dyskutowany, to znaczy on polegał na tym, żeby do 2030 roku w centrum miasta mogły się poruszać tylko samochody elektryczne, więc zakaz aut spalinowych w centrum miasta. Dodatkowo Zieloni postulowali ograniczenie przynajmniej o połowę miejsc parkingowych, po to, ażeby stworzyć jakby takie większe przestrzenie dla rozbudowy chodników i przede wszystkim ścieżek rowerowych. Ten temat, to jest dosyć ciekawa sprawa, on zyskał popularność, trafił na podatny grunt przede wszystkim w tych dzielnicach centralnych, tak? Czyli ci mieszkańcy ścisłego centrum Berlina, którzy generalnie, gdzie tam też no, mieszka dużo, dużo ludzi młodych, najchętniej właśnie głosowali na zielonych. Tak? Jeśli byśmy tak popatrzyli na taką mapę wyborczą Berlina, to mamy taki środek, gdzie samo ścisłe centrum, gdzie dominują zieloni, przede wszystkim te zewnętrzne dzielnice, gdzie przewagę zyskali chadecy i gdzieniegdzie na wschodzie, na brzegach AfD w dzielnicy Marzahn, to są takie blokowiska i też na wschodzie troszeczkę sporadycznie pojawiały się okręgi wyborcze, gdzie zwyciężali kandydaci SPD bądź Die Linke. I generalnie, jeśli byśmy tak popatrzyli na tą mapę wyborczą, to widać, że CDU udało się w znacznym stopniu przejąć tę wschodnią część miasta, tam gdzie duże wpływy miała SPD. A więc mamy te trzy tematy i czwartym była kwestia bezpieczeństwa, to znaczy dało się zauważyć w ostatnich tygodniach kampanii wyborczej właściwie wyraźne zwyżkowanie notowań chadeków, tak? Bo jeszcze w grudniu mniej więcej poparcie chadeków i SPD utrzymywały się na tym samym poziomie. I tutaj też była ta sprawa dosyć głośna, nagłośniona w mediach tych ataków młodocianych grup na interweniujące służby strażaków, także policjantów podczas nocy sylwestrowej. To było szeroko nagłośnione w mediach i to też częściowo ta kwestia bezpieczeństwa to była też dosyć istotnym takim punktem kampanii wyborczej chadeków, została wykorzystana z korzyścią jakby dla nich. I to również także AfD, która też jako swego rodzaju partia protestu, też w stolicy podnosząca kwestię nadmiernej liczby migrantów, ona również skorzystała na tym. Ale generalnie należy powiedzieć, że kluczowe było dla tych wyników wyborów była kwestia tego rozczarowania Berlińczyków sytuacją, obecną sytuacją, bo to paradoksalnie Franziska Giffey jest najbardziej popularnym politykiem w mieście. Ona jest nawet popularniejsza od Kaja Wegnera, czyli lidera CDU, czy też Bettina Jarasch, liderki Zielonych.
Ale paradoksalnie ona na przykład w okręgu Neukölln, gdzie startowała, ona przegrała ten mandat bezpośredni z kandydatem CDU, tak? Czyli mimo, że jest taką najbardziej rozpoznawalną działaczką polityczną w Berlinie, no to się okazało, że no, nie zdobyła mandatu bezpośredniego. To jest taka prestiżowa porażka dla niej. I właściwie też dostrzega się taki brak takiego mocnego, silnego lidera, bez względu na partię, który potrafiłby jakby pociągnąć i przeciągnąć wyborców na swoją stronę.
Piotrze, a jak szacujesz na najbliższą przyszłość, kto ma największe szanse, żeby zostać burmistrzem i która z tych koalicji, jakie są możliwości na koalicję, która twoim zdaniem z tych możliwości ma większe szanse na powodzenie?
Większość ekspertów wskazywała przed wyborami, że nawet mimo spodziewanego zwycięstwa CDU, ta przewaga jednak nie będzie na tyle duża, że ta koalicja, rządząca koalicja SPD, Zieloni, die Linke, ona się utrzyma u władzy. I właściwie o to, kto zostanie burmistrzem, czy też tym pierwszym senatorem, szefem Senatu, inaczej rządu krajowego, rozstrzygnie się między kandydatką SPD Franziską Giffey a kandydatką Zielonych Bettiną Jarasch. Ale ten wynik chadecji, czyli aż ponad 10 punktów procentowych przewagi, aż prawie, bo tam 9,8 punktów procentowych przewagi nad i SPD, i Zielonymi, spowodował, że rzeczywiście jakby wyborcy, w oczekiwaniu wyborców można by było zauważyć, że jakby ta chadecja otrzymała ten mandat do tworzenia, formowania koalicji. Tylko tak naprawdę priorytetem, pomimo tych trudnych relacji w koalicjach, w poprzednich rządach, priorytetem dla SPD i Zielonych jednak jest współpraca w łonie tej trójpartyjnej koalicji. Niemniej jednak jakby ta inicjatywa do tworzenia koalicji jest w rękach CDU. Teraz w tym tygodniu już właściwie rozpoczną się rozmowy zarówno i z udziałem CDU i SPD, CDU i Zielonych, ale także będą również rozmawiali socjaldemokraci i Zieloni i zapewne oni również zaproszą jakby die Linke. W wypadku tej obecnej koalicji to właściwie niczego by nie było trzeba, tak? Nie trzeba by było umowy koalicyjnej, bo ta umowa koalicyjna została już zawarta w roku 2021 i ma obowiązywać do 2026, czyli do końca kadencji tego parlamentu. W wypadku CDU, no, budowania koalicji CDU bądź z SPD, bądź z Zielonymi, no to wtedy oni rzeczywiście musieliby uzgodnić umowę koalicyjną i wydaje mi się, że z jednej strony trochę czekają i socjaldemokraci, i Zieloni na te oficjalne wyniki wyborów, bo to wtedy będzie wiadomo, kto też będzie drugi, tak? I który z polityków będzie miał szansę na objęcie urzędu burmistrza. I wtedy jakby po tym 27 lutego wtedy wiele, wiele się wyjaśni. Rzeczywiście przed wyborami też wydawało się, że ta koalicja, pomimo spodziewanych strat, koalicja SPD, Zieloni, Die Linke dalej będzie rządzić, ale ten wynik rzeczywiście spowodował i sukces CDU, że chadecy no, będą mieli szansę na zbudowanie wokół siebie koalicji. Jeśli chodzi o sam Berlin, to trudniej to będzie z Zielonymi, ze względu na to, że jest dosyć silne lewe skrzydło, tak zwani Kreuzbergerzy wśród Zielonych i ten program Zielonych i CDU jest o wiele bardziej odległy od siebie, od programu takiego obywatelskiego trochę, tak nazwanego obywatelskim programu SPD i CDU. Ale z drugiej strony SPD też będzie trudniej być tę słabszą partią w koalicji z CDU, niż bycie jakby tą najważniejszą partią w koalicji ewentualnie z Zielonymi i Die Linke. A więc można powiedzieć, że do końca jeszcze nie wiemy, jakie będą rozstrzygnięcia, będziemy musieli na to trochę poczekać i liderów tych najważniejszych partii w Berlinie czekają bardzo trudne negocjacje koalicyjne.
Mamy wygraną CDU i tutaj wydaje się, że CDU nie odpuści tego tematu, będzie chciało rządzić. Zobaczymy, jak się losy tych wyborów w Berlinie jeszcze potoczą. No i też tutaj drugi ważny punkt, o którym już wspomnieliśmy, była no raczej duże rozczarowanie FDP, który w ogóle nie będzie reprezentowane w Izbie Posłów. Piotrze, czy wyniki wyborów w Berlinie są jakimś papierkiem lakmusowym nastrojów w całych Niemczech? Czy możemy mówić o jakichś konsekwencjach na płaszczyźnie federalnej, czy raczej nie?
My musimy pamiętać, że jednak o tych kluczowe dla wyborców w Berlinie były jednak sprawy lokalne, tak? Czyli sprawy kraju związkowego Berlin, które właściwie obejmuje samo miasto. A więc te sprawy były kluczowe. Niemniej jednak dla FDP to jest bardzo poważne ostrzeżenie. Oni jednak oprócz tego, że część ich wyborców z poprzednich lat nie poszła do wyborów, to jednak stracili przede wszystkim mandat, przede wszystkim elektorat na rzecz CDU.
I to też może świadczyć o tym, że ewentualna współpraca na poziomie federalnym w ramach koalicji z SPD i Zielonymi no, jest źle odbierana w obozie liberałów. A więc to może w dalszej konsekwencji prowadzić do tego, że te nastroje w rządzie federalnym, w rządzie Scholza, mogą się pogorszyć. To znaczy ta FDP będzie cały czas niezadowolona z tego powodu, że no tutaj nie udaje się wdrożyć jej kluczowych postulatów, jeśli chodzi o to, co zostało zawarte w umowie koalicyjnej. I właściwie ta polityka rządu federalnego odbija się również, co potwierdziły też inne wybory krajowe w poprzednim roku, na wynikach FDP, a więc tutaj to takie no, niezadowolenie w partii liberalnej rzeczywiście rośnie obecną sytuacją. I to może być trochę rzeczywiście problem dla lidera partii i obecnego ministra finansów Christiana Lindnera.
Tak, Christian Lindner już zresztą wypowiedział się po tej kolejnej porażce i będzie FDP na pewno próbował bardziej akcentować swoją tożsamość, także myślę, że tutaj faktycznie również widzę, że może być jakiś wpływ tego wyniku w Berlinie na politykę na szczeblu federalnym.
Dokładnie.
Piotrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Będziemy się jeszcze przyglądali, jak wyniki ukształtują się na samym końcu, jaka koalicja zostanie stworzona w Berlinie.
Dziękuję.
Póki co Państwu dziękuję także za uwagę i zapraszam do słuchania kolejnych odcinków podcastów Instytutu Zachodniego.
Spojrzenie na Zachód. Podcasty Instytutu Zachodniego.
Podcasty Instytutu Zachodniego dostępne są na platformach Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts oraz na portalu YouTube. Zapraszamy do subskrypcji. Dzięki niej będą Państwo na bieżąco z wszystkimi naszymi nagraniami.
Do usłyszenia.